Witajcie. Żeby nie było, że tylko pokazuję Prince'a. Teraz może troszkę z Goldena. To jest starszy Golden, lat około piętnastu. Przerzedzanie benzynoadeniną fajnie zadziałało. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Także pojedyncze owoce bardzo fajnie wyglądają już. Bardzo ładnie. Oczywiście pokazuję tutaj stronę wschodnią, która nie została potłuczona przez grad, bo po zachodniej stronie niestety tak kolorowo to nie wygląda. Zaraz zobaczycie. Zobaczcie. Wszelkie obicia, jakie tylko były, wszystko widać i to nigdzie nie zniknie. Czyli będę miał zbiory stronami. Strona zachodnia niestety prawdopodobnie obierka lub przemysł, strona wschodnia na handel. Zaczyna mi się powolutku opadzina liści. Niestety mankozeb, który był najlepszy na ten problem, jest wycofany. Można go oczywiście gdzieś tam jeszcze kupić. Nie wiem, jak to formalnie, prawnie wygląda. Czy go można używać, czy go nie można używać. To już zostawiam każdemu do przemyślenia. Więc tak wygląda Goldenik. Powiem, bardzo fajnie. Dosyć późno robiłem przerzedzanie. Zrobiłem, kiedy najpierw było tuż po kwitnieniu, kiedy większość kwiatów przekwitła, pojechałem po monitem w dawce pół litra na hektar. I nie wiem, jakieś dwa i pół do trzech tygodni po e, użyłem benzynoadeniny. E, dałem troszkę wyższą dawkę, bo dałem sto osiemdziesiąt gram czystego składnika na hektar. I moim zdaniem no fajnie to zadziałało. Zaraz sobie zobaczycie jeszcze na młodszych drzewach, jak to, jak to wygląda na młodszych drzewach, bo stare drzewa inaczej, inaczej to przyjęły, młodsze troszkę inaczej to przyjęły. Na starszych drzewach mniej więcej to przerzedzanie jest równomierne na całej wysokości korony, a na młodszych troszkę, troszkę w górnej części korony jednak czy nie doleciało, czy nie zadziałało tak jak powinno zadziałać, czy szybciej po prostu wyschło, inne były warunki, nie wiem, ale tam jest troszkę inna sytuacja. Dobra, przechodzimy na młodszego Goldena. Zobaczycie, jak wygląda młodszy Golden. I tu mamy młodsze drzewa, ośmiolatki, o ile dobrze pamiętam. I zobaczcie, od dołu korony Ta sama dawka benzynoadeniny, ta sama dawka pomonitu. Od dołu korony wszystko ładnie wygląda. A idziemy w górę. I na górze jednak po wierzchołkach gdzieś, gdzieś troszkę gęściej to jest. Ale moim zdaniem nadal to fajnie wygląda. Na chwilę obecną parcha na owocach nie widać. Parch na liściu oczywiście gdzieś tam jest obecny. Zwójki, owocówka na chwilę obecną pod kontrolą. Jak już wcześniej mówiłem, wczoraj i przedwczoraj robiłem właśnie zabieg afirmem na zwójki, na owocówkę. Ze względu na to, że no, pod koniec zeszłego tygodnia, dobrze mówię, pod koniec zeszłego tygodnia, inaczej nazwę to, około siedmiu ośmiu dni temu miałem dosyć wysokie loty na pułapkach, sporo się łapało, więc postanowiłem powtórzyć teraz afirmem. Wcześniej był to koragen na, koragen na początku miesiąca, ale po dwóch tygodniach, po dwóch tygodniach właśnie po zastosowaniu koragenu weszły dosyć obfite opady, które praktycznie zmyły, raczej na pewno zmyły cały koragen, więc tu nie było co się zastanawiać, tylko trzeba było zwalczać. Jak widzicie, ordzawień jako takich nie mam, bynajmniej na razie. Mam nadzieję, że się już nic tutaj nie pojawi z ordzawień. Niczym tutaj nie zepsuję tych owoców. Dwa razy było robione giberelinami, więc w moim przypadku to dwa razy wystarczyło w zupełności. No i tak by wyglądał goldenik. Zaraz sobie przejdziemy na lobo, bo jeszcze tutaj mam pod ręką lobo i zobaczycie, jak wygląda u mnie lobo. Też na trochę starszej kwaterze, ale nadal w miarę fajnie wyglądające lobo. No to idziemy na lobo. Jesteśmy na lobo. Troszkę zacząłem tutaj lobo ciąć na kolor. Jak widzicie, poodsłaniałem trochę tego owocu. Jednak lobo potrzebuje takiego przecięcia. Lobo bez koloru jest niesprzedawalne, więc trzeba go przyciąć na kolor. Troszkę o tej porze jest to ryzykowne, żeby to lobo przycinać, bo jednak, jak widzicie tutaj nawet, o, w tym miejscu jest delikatne przyparzenie już przez słońce.
Ale no trzeba, lobo, lobo jednak trzeba, jeśli są starsze drzewa, jak w moim przypadku, to trzeba to przyciąć. Na młodej kwaterze tam lobo jest odsłonięte w zupełności, tam nie ma potrzeby cięcia, więc tylko mam tutaj starszą kwaterę do przycięcia. Jak widzicie, poodsłaniałem sporo, nie wiem, źle, dobrze, tak mniej więcej co roku to tnę i efekt jest. Zaraz przejdziemy sobie tam niżej, to zobaczycie, jak to wygląda niecięte. Tu oczywiście ta sama sytuacja co na Goldenie, czyli zachodnia strona dostała gradem, tak jak tu, widzicie po owocach poobijane. Te owoce, które były przysłonięte przez liście, tak jak tu widzicie, no nie dostały, także tu się coś więcej wybierze. Lobo. Z lobem jest ten problem, że lobo jest typowo, że tak powiem, giełdową odmianą, ale coraz częściej się spotyka, że ktoś to lobo bierze na sortowanie, czy gdzieś dalej wysyła, bądź to na kraj, czy gdziekolwiek indziej. Także tu nie mam dużo nasadzonego loba, więc nigdy z nim nie miałem problemów ze sprzedażą, więc mam nadzieję, że nie będę miał nadal. I tu już jest niecięte, jak widzicie, przyrosty dosyć duże. Robione tu było regalisem, troszkę to jeden regalis poprzytrzymywał te przyrosty. Widzicie, są grube, mocne przyrosty, ale nadal zasłaniają dużą część owoców. Gdzieniegdzie, gdzieniegdzie jest ok, ale w gruncie rzeczy lobo jest do przycinania, do cięcia letniego, do odsłonięcia owoców. Tak by to wyglądało w moim przypadku. Nie wiem, poruszać tutaj cenę przemysłu, czy nie poruszać, to jest po prostu temat rzeka, temat, w którym, nie wiem, każdy by się chciał wypowiedzieć, każdy by mógł powiedzieć, że nie będzie sypał. Nie wiem, jest to tam zawsze z tego przemysłu jakiś grosz, no ale szanujmy się, no i nie, nie dajmy się, kurczę, robić bambuko, no ale niestety, niestety, jak to u nas w kraju bywa, yy, jeśli mamy szczyt sezonu, przemysł jest praktycznie W takiej cenie, że się go nie opłaca zbierać. Jeśli ktoś zbiera, to mam nadzieję, że zbiera tylko i wyłącznie własnymi siłami i nie zatrudnia nikogo do tego, bo zatrudnianie osób do zbierania przemysłu przy nawet obecnej cenie trzydzieści, bodajże pięć groszy u nas na skupie jest, to się mija z celem. Mija się to z celem, mija się to z opłacalnością, z jakimkolwiek rachunkiem, z jakąkolwiek kalkulacją, no nie wiem jak to, jak to tu nawet powiedzieć. Słuchajcie, jeśli w tym sezonie damy się znowu stłamsić, to na następny sezon będzie dużo mniej producentów i w kolejnych latach będziemy mieć coraz mniej producentów owoców. Czy to jabłka, czy to, nie wiem, malin, czy to porzeczki takiej czy innej, bo nie łudźmy się, cena tegoroczna porzeczki czarnej dziewięć złotych to była tylko i wyłącznie zachęta do nowych nasadzeń i za, nazwijmy to, trzy lata, może cztery, znowu zejdziemy z ceną poniżej kosztów produkcji. Co do jabłek, to cena już dawno temu jest poniżej kosztów produkcji. Jeśli ktoś by to tak sumiennie policzył, to w ubiegłym sezonie koszty produkcji przeciętnego, niedużego gospodarstwa sadowniczego powinny wahać się w okolicach jednego złotego za kilogram. Bynajmniej u mnie to tak mniej więcej wyglądało, jak sobie to wszystko zliczyłem. No i co tu dużo gadać. Sprzedawanie jabłka poniżej złotówki w maju, czerwcu to jest po prostu gwóźdź do trumny. A mam nadzieję, że wszyscy wiedzą, jaka jest sytuacja na świecie obecnie z jabłkiem, gdzie Chiny mają dużo, dużo mniej jabłek. Tam bodajże było to dziesięć milionów ton mniej. Stany Zjednoczone też będą mieć dużo mniejszą produkcję. Więc zapotrzebowanie na koncentrat będzie i to będzie bardzo duże i to tylko od nas zależy, czy my dostarczymy im ten towar, a jeśli go dostarczymy, to w jakiej cenie. Dobra, tym miłym akcentem kończę na dziś. Dziękuję za subskrypcję, dziękuję za wszystkie komentarze i pozdrawiam. Cześć, trzymajcie się.